Cześć moje kochane dializiaki. Teraz taki troszeczkę prywatny filmik a propos tego, co mnie ostatnio spotkało, bardzo miłego zresztą. <clears throat> A mianowicie, no, część z Was, ci, którzy czytają, co publikuję na stronie Dializa to nie wyrok na Facebooku oraz na naszej grupie Dializa to nie wyrok, grupa wsparcia dla osób dializowanych i ich bliskich, poruszyłam taki temat i możecie się tutaj troszeczkę ze mnie pośmiać. Ja się pośmieję razem z Wami bardzo chętnie. Chodzi o ten nieszczęsny fotel. To są nowe fotele, bardzo nowe, takie wiecie, fabrycznie przyjechały do nas na stację, kilka sztuk. Na początku widziałam, że na szczęście uniknę tego cudu i będę dalej na łóżku. Ale zdarzyło się, że niestety dostałam ten nowiusieńki fotel i nie wiedziałam w zasadzie, co ja mam z tym począć. No mówię, dobra, to poszłam sobie do swojej szafeczki po jeszcze jeden kocyk, tam się umościłam, jak to ja, wchodzę, wszystko czyszczę i zrobię sobie wygodnie. Nawet tam będę spędzała 4 godziny, to musi być fajnie, nie? Ja już Wam kiedyś mówiłam, że jak będę starsza i będę po prostu leżeć, to mi będzie wszystko bimbało, ale teraz dlaczego sobie nie zadbać o podniesienie tego komfortu? Jest to z naszej strony nasz wkład, który tam trwa 5 minut, a może być fajniej. No przynajmniej ja wychodzę z takiego założenia. Mi nie jest wszystko jedno. No i teraz problemem jest moja waga tak naprawdę, bo podejrzewam, że osobom szczupłym jest prościej się zmieścić na tym fotelu. Ale też powiem tak, fotel fotelowi jest nierówny, bo to nie jest tak, że zawsze mi fotel nie pasuje. Jak wiecie, ja w różnych miejscach na świecie bywałam na dializach i różnie to bywa. Są fotele, które są mega wygodne i ja mogę na nich nawet spać i super. No ale te akurat nie dość, że są twarde, niewygodne, to jeszcze nie mają wszystkich funkcji, czyli nie można dowolnie nimi manewrować. I to nie jest tylko moja opinia. Z kimkolwiek nie rozmawiałam, kto musi być na tym fotelu, to narzekają. Wiadomo, że my się musimy jakoś dostosować i prędzej czy później się dostosujemy. I ja też byłam pogodzona z tym, że no, jakby to nie jest tak, że ja mogę powiedzieć, zamieńcie mi to, dajcie to komuś innemu, a ja chcę łóżko i koniec. Ja takich fochów nie robię, bo to nie na tym rzecz polega, żeby drugiemu zrobić gorzej niż samemu sobie. Natomiast no, wyszło jak wyszło, że następnym razem przyszłam i mój kolega się ze mną zamienił, znaczy mnie jeszcze nie było, ja przyjechałam chwilę później, a on siedział na tym fotelu i mówi, że zamienił to specjalnie dla mnie, bo widział, jak się ostatnio męczyłam i tak nie może być. No i co?
Bardzo miły gest. Pierwszy raz chyba coś takiego było, że ktoś tak bezinteresownie zrobił coś dla mnie z pacjentów, bo zazwyczaj to było tak, no trafiałam różnie, zazwyczaj to ja się opiekowałam wszystkimi dookoła. A tutaj taka miła niespodzianka, dobro powraca, wam powiem. I no mega, mega odpoczęłam, bardzo mi to pomogło, no ale mówię do niego, żeby tego więcej nie robił, bo nie może być tak, że zamiast mnie on tam będzie leżał i on się będzie tak męczył. Mówi, że aż tak się nie męczy, że jest bardziej przyzwyczajony. No nie jest taki otyły jak ja, więc jest mu siłą rzeczy troszkę wygodniej. No ale mimo wszystko ja miałam jakieś takie wyrzuty. Przyniosłam mu czekoladki, których nie wziął, mniejsza z tym. Znaczy wziął, ale potem oddał pielęgniarkom. I nie mam z tym problemu, jak najbardziej. Ja też bym im tam najchętniej co rusz coś poprzynosiła, ale jest COVID i nie za bardzo się orientuję, czy w ogóle można. No ale zobaczymy. Teraz idą święta, to też się wszystko okaże, jak to będzie wyglądało. Natomiast to, dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Chcę, żebyście mnie dobrze zrozumieli, że to nie jest tak, że ja jestem osobą taką, że ojeju, ja nie chcę fotela, chcę łóżko i w ogóle tam będę gwiazdorzyła czy coś. Absolutnie rozumiem personel, rozumiem, jakie są potrzeby, że trzeba w ten sposób było zrobić i to nikt nie robił mi niczego na złość, ani złośliwie, ani tam bez jakiegoś pomyślunku, po prostu trzeba się dostosować, ja to rozumiem. No ale z drugiej strony to nie mogę sobie już ponarzekać? Mogę, prawda? <laughs> Znaczy no nie to, żebym tam specjalnie jakoś mocno narzekała, no ale kręciłam sobie oczami, że o Jezu, jak ja mam tu wytrzymać jeszcze tyle czasu. Strasznie mnie bolało wszystko. No i tyle, nie? Ale też była u nas taka pani, która te fotele gdzie indziej jakby wypróbowała na sobie. Ona nie jest osobą dializowaną, ale no ktoś z personelu, nieważne. I też powiedziała, że ona zna te fotele i ona wie, że one są niewygodne. Także to nie jest tylko moja opinia. One mają też taki minus, który ja widzę jako minus dla pielęgniarki, bo nie mogą się podnieść na określoną wysokość. A ja się zawsze staram łóżkiem podjechać wyżej, żeby odciążyć ich kręgosłupy, bo wiecie, no nas jest tyle, one się ciągle schylają, noszą jakieś baniaki, nie wiadomo co. A przecież ich głównym narzędziem pracy jest kręgosłup i one muszą jak najdłużej mieć go sprawny, więc staram się zawsze podjechać do góry. I jest troszeczkę na pewno odciążenia, a ten fotel jest taki, że on nie zjedzie na dół ani do góry. Akurat te, które są u nas. Także to też, no kurde, nietrafione są te fotele. Mniejsza z tym, no nie będę tutaj bardziej narzekała czy coś. Chodziło mi o to, że poczułam się cudownie, że coś ktoś dla mnie zrobił. No niesamowite. Ja za każdym razem nie wiem, jak się zachować, bo dla mnie takie zachowania są bardzo, bardzo rzadkie. Ja w życiu doświadczyłam tych drugich rzeczy, takich bardziej depczących mnie. Miałam naprawdę bardzo ciężkie dzieciństwo, później w życiu też nie było do końca kolorowo i czego się zazwyczaj spodziewałam po ludziach, to że będą mnie właśnie kopać, czy na mnie pluć wręcz. No, takie rzeczy mnie częściej spotykały. A to bardzo, bardzo, bardzo fajne. No i w ogóle ostatnio jak byłam w potrzebie, no w takim totalnym rozwaleniu przy okazji COVID-a, to <sighs> nasza pani oddziałowa otoczyła mnie taką opieką na odległość, bo się nawet przez ten czas nie widziałyśmy. Ale no niesamowita kobieta po prostu. To jest taki człowiek, który jest na właściwym miejscu. Cokolwiek by ktokolwiek nie mówił, to jest naprawdę życzliwa osoba. To, że nie robi takiego czegoś jak lukrowanie totalne i słodzenie i tak dalej, tylko robi wszystko tak, jak tylko może, żeby jak najlepiej temu pacjentowi było. To jest coś cudownego i chciałabym, żeby takich ludzi było więcej. Często słyszę jakieś takie teksty, że a, bo tam pielęgniarka mi źle coś. Strasznie mnie to irytuje, bo owszem, może się zdarzyć jakaś tam maluśka procentowa część pielęgniarek, które tam może coś kiedyś, a chociaż no nie sądzę, bardziej skierowałabym się ku temu, że po prostu jest taka specyfika, że czasami się może jakieś kłucie nie udać, ale no wątpię, żeby ktokolwiek celowo nas źle ukuł, czy coś celowo nam przekuł. Troszeczkę więcej wiary w to, że oni też jakby obcując z nami, spotykając się z nami często, my jesteśmy dla nich często blisko, no takimi bliższymi osobami, no bo ja nie mówię, że tam jakieś przyjaźnie czy coś, nie o to mi chodzi, bo to jest jednak ich praca, no ale widzą się z nami często, rozmawiamy, no jesteśmy dla siebie życzliwi i oni też są dla nas życzliwi, też są tam dla nas i chcą dla pacjenta jak najlepiej. Nawet jeżeli któraś pielęgniarka któregoś pacjenta nie lubi, bo przecież ma do tego prawo, prawda? Nie trzeba wszystkich lubić, tak jak i my nie musimy wszystkich lubić. Wszyscy jesteśmy ludźmi, to jest naturalne. No jedni bardziej się lubią, drudzy mniej i trzeba to szanować. No natomiast nawet wtedy one są w pracy i one chcą dla pacjenta dobrze, bo tak powinno być. I jeżeli zdarza się, że ktoś nam podpada, czy tam naprawdę bardzo coś nie tak, no to okej, zdarza się, ale to nie jest reguła.
Ja też miałam ostatnio bardzo przykrą sytuację z lekarzem. Nie wiem jeszcze, co z tym zrobię. Nie będę na razie o tym mówić, bo jeszcze mam za dużo emocji w sobie i powiedziałabym może o dwa słowa za dużo. No, natomiast no zobaczymy. Na razie się stara, żeby było wszystko dobrze, z tym, że ja wiem, że to jest podyktowane tym, że po prostu może coś się zorientował, że coś nie tak, że za bardzo sobie pozwolił. No nic. Dobra, to koniec tej prywaty. To takie tylko opowiastka o fotelu. Dziękuję moim patronom, wiecie, jest was 5 i bardzo to doceniam. W ogóle możecie sobie niektórzy pomyśleć, po jaką cholerę ja mam tego Patronite'a, jakim prawem ja chcę zarabiać na czymś takim jak ten kanał. To nie do końca jest tak, ja nie chcę na nim zarabiać, tylko po prostu to jest dobra wola wasza. Nikt was nie zmusza, te filmy są dla wszystkich, nie musicie mnie wspierać finansowo, ale możecie. No, jestem twórcą, coś tam tworzę, staram się, wkładam w to serce, pracę, czas i moją energię. Nie znaczy, że uważam, że muszę mieć za to zapłacone czy coś, ale no taka jest sytuacja, jaka jest i ktoś mi po prostu doradził, że może nie powinnam no jakby rozpisywać się za bardzo na ten temat, co tam bym chciała osiągnąć i tak dalej, ale że powinnam pomyśleć o tym, żeby uzyskać jakieś wsparcie. No i tak spróbowałam i tak robię. Jeszcze raz przypominam, że to nie jest tak, że ja wymagam tego od Was. Absolutnie nie. Ja też muszę opłacić podcast, muszę opłacić serwer, muszę zainwestować w to, bo muszę też sobie opłacić reklamę, żeby to dotarło do większej ilości. No, zwłaszcza, że jak wiecie, to tam, gdzie jest najwięcej osób dializowanych, nie pozwolono mi reklamować tego kanału. Ja to szanuję, okej, no ale muszę w takim wypadku w inny sposób do Was dotrzeć. O, i jeszcze nie skończę, bo jeszcze powiem parę słów, skoro to taki prywatny film. Jest takie coś jak Ogólnopolskie Stowarzyszenie Osób Dializowanych i ostatnio miałam no, niesamowitą przyjemność porozmawiać z panią Iwoną, która pokrótce opowiedziała mi, jak to tam wygląda, i o co ona walczy, jakie były jej założenia i o dziwo, nie jest to osoba dializowana, a mimo wszystko nam bardzo stara się pomóc. I może uda się nam nawiązać współpracę i będziemy próbowały wspólnymi siłami coś zrobić dla wszystkich. Przede wszystkim chciałam Wam powiedzieć, że nie wiem, czy Wy tak macie, ale ja od początku, jak zachorowałam, to mam w sobie taką chęć ostrzegania ludzi zdrowych, żeby się diagnozowali, żeby sprawdzali sobie te badania, robili, bo nie jest ważne tylko informować, jak to już jest na dializach, ale też warto mówić o tym, żeby im jakby zapobiegać, żeby jak najdłużej utrzymywać się w zdrowiu, żeby dbać o te nerki, bo no niestety, jeśli chodzi o polski NFZ, no to nie możecie liczyć na to, że oni Was w porę wyślą na badania, że Wam je opłacą tak często, jak to jest potrzebne i w ten sposób unikniecie czegoś. No to niestety tak nie działa. No ale można znaleźć kilka, wypisać sobie kilka badań, które należy i warto robić i warto to innym przekazywać, tym, którzy się jeszcze nie dializują i oby nigdy nie musieli. Ale żeby tak mogło być, no to niestety te badania co jakiś czas trzeba wykonywać. I właśnie z panią Iwonką rozmawiałyśmy na temat tego, że byłoby dobrze, gdybyśmy miały możliwość rozszerzyć tą wiedzę i żeby dotrzeć do jak największej ilości ludzi. Także no tu znowu nawiązuję do tego, że dlatego właśnie potrzebuję tego wsparcia na Patronite, bo to będzie wymagało ode mnie pewnych nakładów finansowych. Reklamy wcale nie są takie tanie. Ja za reklamę na Facebooku muszę liczyć 25 zł za dzień, także troszeczkę tego jest. No dobra. Pozdrawiam serdecznie panią Iwonkę i panią Sonię z portalu Kocham Swoje Nerki. Bardzo, bardzo, bardzo ciepło o Was myślę, bo w momencie, kiedy przez pewną grupę zostałam odrzucona, że bardzo źle robię, że tam cośkolwiek postuję, to tutaj znalazłam wsparcie i to, czego mi było potrzeba, bo ja cały czas mówię, że my możemy więcej osiągnąć, jeżeli się zjednoczymy i nigdy w życiu z nikim nie staram się nie konkurować, absolutnie, no ale też nie będę się na siłę narzucała. Tak jak mówiłam, absolutnie rozumiem, nie mam żalu, natomiast to jest to dla mnie tylko taka informacja, aha, nie tędy, no dobrze, no bo jak nie drzwiami, to oknem, tak? No dobra, życzę Wam miłego wieczoru, miłego tygodnia. Myślcie pozytywnie, bo to jest bardzo ważne. Zrobię jeszcze jakiś odcinek o psychice, bo no, przychodzi mi na myśl kilka kilka skojarzeń, które trzeba by było omówić. Dobra. No to jeszcze raz dziękuję Wam bardzo, że wytrwaliście do końca tego chaotycznego filmu. No jakkolwiek jestem naturalna w tym, co robię i staram się to robić tak po prostu z pamięci, nie piszę sobie scenariuszy do tych odcinków, tylko siadam i do Was mówię. Bardzo się cieszę, że chce Wam się mnie słuchać, chce Wam się oglądać, że do mnie piszecie, dzwonicie. Pozostańmy w kontakcie i no cudownego czasu Wam życzę. Uważajcie na siebie. Pa, pa.